Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę następnego tygodnia od siódmego do trzynastego września. dziewiątego mamy super dzień i polecam już wszystkim wykorzystać ten dzień dla siebie. Słońce bowiem stoi w trygonie do Jowisza. Jest to nie tylko najlepszy dzień w tym miesiącu, ale dzień przynoszący szczęście, szczęśliwe sploty wydarzeń, szczęśliwe okoliczności. Podczas tego dnia warto, jest to ostatni dzień przed tym, jak Mars wyruszy w bieg wsteczny, do załatwiania wszelkich spraw urzędowych, do oświadczeń, do ważnych rozmów, do inwestycji, do załatwiania spraw jurystycznych, spraw zawodowych, czy też na przykład do porozmawiania z szefem. Jednocześnie dzień przynoszący szczęście, szczególnie znakom zodiaku Koziorożec, Panna, byki, raki, ryby i skorpiony, ale także wszyscy inni mają prawo wykorzystać ten dzień dla siebie. Bardzo dobry czas na nowe orientacje zawodowe, na dogadanie się z przełożonymi, z sądami, z urzędami, czy też inne sprawy losowe. dziesiątego września zaczyna się czas wielkich reorientacji. Mars, planeta energii, planeta działania, przechodzi w bieg wsteczny i pozostanie w biegu wstecznym do trzynastego listopada w tymże znaku, czyli w swoim, w swoim domu w znaku Barana. Od tego, od tego momentu, ze względu na jego bieg i trudne połączenia tej planety z Jowiszem, z Saturnem, z Plutonem, trzeba liczyć na ograniczenia, na opóźnienia, na zahamowania, na zatrzymania pewnych projektów, a wszystkie czynności, które będziecie wykonywały, będą potrzebowały więcej czasu. W świecie możemy już prognozować i oczekiwać eskalacji gwałtownych konfliktów, czy też wykopywanie starych jakichś konfliktów, agresywnych prowokacji, protestów, sporów, ale Mars stojący, Mars w biegu wstecznym w kwadracie do Saturna, do Plutona oznacza, że wszystkie te protesty będą niestety twardą ręką tłumione. Także podczas, po, podczas biegu wstecznego Marsa, czyli od dziesiątego września do trzynastego listopada, trzeba tutaj prognozować jakieś katastrofy naturalne związane, z, związane na przykład z ogniem, burze, huragany, trzęsienia ziemi czy też tsunami. Prywatnie, jeżeli chcesz coś osiągnąć podczas, po, podczas tego czasu, zastanowiłabym się przede wszystkim, co, co chcę osiągnąć, jaki jest mój cel, czy Mars wymaga bowiem nie tylko cierpliwości, dyscypliny, systematyczności, ale zastanowienia się, czy to, o co chcesz wal- zawalczyć, tak, Mars to jest Bóg wojny, ja walczę, to jest wojownik, tylko że w biegu wstecznym może się zamienić w takiego dzikiego wojownika, że walczę o coś, co naprawdę później mogę stwierdzić, nie ma sensu. Czyli na początku y, proponuję zastanowić się, w jakie walki chcesz wchodzić, czego pragniesz, czego chcesz naprawdę. Myślę, że z biegiem wstecznym planety Mars poradzą sobie dobrze y, na przykład koziorożce, byki, panny i skorpiony. To są znaki, które um, trwają długo na swoim celu, czy też znają i wiedzą, co to znaczy cierpliwość, ale wszystkim innym to także polecam. Najważniejsze do trzynastego listopada nie forsować nic na siłę, nie wchodzić w prowokacje, nie dać się sprowokować. Rozpoczęte konflikty bowiem w tym czasie nie tylko so trwają bardzo długi czas, ale są nie do zażegnania. Na przykład podczas biegu wstecznego um, Ukraina straciła Krym. Mars, pozycjonując się następnie w kwadracie do Saturna i do, i do Plutona, oznacza koniec, oznacza zahamowanie, oznacza też, że jeżeli chodzi o nas, o wszystkich ludzi, ograniczanie naszej swobody, narzucanie nam jakichś przepisów, reguł, biurokracja i, i na, na, narzucanie przede wszystkim praw i wszystko, co jest związane, zabranianie, tak, że ciągle będziemy to słyszeć. Nie zaczynajcie nic w tym czasie. Saturn, Pluton, Mars w kwadracie to y, przede wszystkim przerządy, stosowanie siły, stosowanie przemocy, ale także niestety działania militarne, militarne, działania, y, działania zbrojne, y, policja, czy też y, użycie wojska, użycie presji, ograniczanie y, sił, ograniczanie wolności osobistej, ale także bezprawie. My wszyscy jesteśmy świadkami umierania i starego światu. Zanim jednak ten kolaps nastąpi, wchodzimy w ciemność i ta ciemność rozpoczyna się teraz, tak? Czyli od, od dziesiątego września, dlatego każdy z Was musi się uzbroić w cierpliwość, Podczas wszystkich czynności, które będziecie wykonywać, co chcecie zainicjować, co chcecie działać, kierowałabym się przede wszystkim swoim nawigatorem, to znaczy swoimi emocjami i swoimi uczuciami. Do czego ten Mars w biegu wstecznym jest nam przydatny? Do poprawienia swoich aktywności, do wyciągnięcia konsekwencji z tych działań, które wcześniej, które wcześniej po, poczyniliśmy, do zamykania, wychodzenia, wysiadania z projektów, które nas nie interesują, które nas ograniczają, które nie mają dla nas perspektywy i przede wszystkim do zamykania tego, co już nas nie cieszy. O wpływach Marsa dla każdego znaku zodiaku opowiadałam w horoskopie na sierpień dla wszystkich. Zapraszam serdecznie. Tutaj umieszczę linka u góry do wysłuchania. Podczas biegu wstecznego Marsa w znaku Barana proponuję zająć się motywacją, zająć się pozytywnym myśleniem, oszczędzać swoją energię, nie robić kilka rzeczy naraz, myśleć też o tym, jeżeli chodzi o sport, tutaj bym wrzuciła naprawdę nie jakiś tam sport wyczynowy, ale na bieg wsteczny, oszczędzać swoje siły, unikać stresu, unikać ludzi, sytuacji, uwarunkowań, które, które kradną Twoją energię, które Cię ograniczają. Ten miesiąc jest bardzo dobry na nauczenie się i powiedzenie nie, nie, nie chcę tego, nie, nie chcę tego projektu, nie, nie chcę być z tą osobą, nie chcę współpracować z tą osobą, nie cieszy to mnie. Ale także istotnym do trzynastego listopada jest wzmacniać swój organizm, zadbać o odpowiednie żywienie i zdrowy styl życia. jedenastego września Słońce ustawia się w opozycji do Neptuna. Dzień niejasności lub też rozjaśniania. Nie jest to dobry dzień na ważne podpisy, na ważne przedsięwzięcia. Tutaj uwaga, tendencja do oszustw, do kłamstw, intryg. Nie słuchałabym wszystkiego, co usłyszycie. I szczególnie muszą uważać panny, ryby, strzelce oraz bliźniaki drugiej dekady. trzynastego Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji, planeta radości, wyrusza wreszcie w bieg prosty w znaku Koziorożca i to wszystko, co się zatrzymało, może u niektórych koziorożców, ko-, koziorożców, byków, panny, raki, ryby i skorpiony od czternastego marca, czy też ekspansja, która została zatrzymana, będzie tutaj poprawione, będzie tutaj uaktywnione, zmienione i te znaki zodiaku, które, które wymieniłam, które jeszcze nie dostały szczęścia, mogą teraz liczyć na ekspansję, ale Saturn będzie powiększał i będzie przede wszystkim <clears throat> zabez-, zabezpieczał wzrost tego, co jest Twoim powołaniem, co jest na stałe, co jest prawdziwe, co jest realistyczne, co jest solidne i przyszłościowe. I do trzynastego, do trzynastego, do siedemnastego grudnia planeta szczęścia pomaga przede wszystkim koziorożcom, pannom bykom, rakom, rybom i skorpionom. W świecie z biegiem, z wyruszeniem Jowisza w bieg prosty, niestety trzeba liczyć na zmianę praw, zmianę przepisów, zmiany, które pojawią się na pewno w szkolnictwie, w nauczaniu, w przekazywaniu wiedzy, podróże, tematy bank, banków, finanse, kontakty za, grani-, za, za granicą, wiary, religie i kościoły. Ja dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Te osoby, które potrzebują konsultacji, zapraszam. Informacje znajdują się pod wideo. Zapraszam już na robienie horoskopów na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Energia zmienia się już od połowy grudnia. Dzisiaj życzę Wam wspaniałego tygodnia. Pa, pa!